Cześć, siemanko, to są w moim kanale. Dziś nagrywam odcinek z Toca Boca, więc przejdźmy do odcinka. Mm, ale ja lubię to. No, skarbie, jak ci idzie? No, dobrze, mamo. Już ostatni kawałek muszę rozwałkować. No dobra, to daj. Już, już rozwałkowałaś? Tak. To chcesz się bawić wałkiem? Nie, masz. Dziękuję. Odłożę go tu. A dla ciebie mam pistacjankę. Czy pistacjonkę? Nie wiem. Cynamonkę z... bułeczkę z pistacjami. Dobrze, mamusiu. Oj, talerz mi spadł na ziemi. Nie. Proszę. Dziękuję. A mogę jeść coś do picia? No jasne, skarbie. A co byś chciała? Soczek. Mój ulubiony ten frut, który robi babcia. No to nie babcia tylko, który jest w tym sklepiku przy babci. Ale wiesz, że ten sklepik jest też przy nas? Niemożliwe, ten sklepik jest tylko przy babci. Przy nas też jest slomo. Trudno. Siemka, siostra. Yy, cześć. Chcesz się wymienić? Ja ci dam moją pistacjonkę, a ty mi czekoladową monetę. Yy, nie, bo ja mam akurat na nią ochotę. Co mi się z nią stało? Okej. No dobra, a ja już rozwałkowała. To muszę znaleźć na dzień. Co? Co? Tyle mam w lodówce. No biorę tego ananasa i nakładam. Dobra, już. Wsadzam do miksera i niech się miksuje. Matko, jak mam mało rzeczy. Dobrze, że przygotowałam akurat listę zakupów. Skarbie, pójdziesz do sklepu? No jasne, mamo, tylko idę się ubrać. Ech, no dobrze. To już idę. Na górze. Okej. Oj, ten dzwonek powinien być chyba na dole. Hmm. Nieważne. Tata gdzieś chyba wyszedł. No to się ubierze. To jest w ogóle spinka mamy, którą znalazłam. O Boże! Upadła mi. Świetnie. Kurczę, ciągle mi gdzieś upada. Co ty to założyłeś? Właśnie jakaś dziwny stworku. Cyk. I idę się ubrać. Hmm, może to? Nie, bad girl udaje w szkole czasami. No, niektóre dni mam taki bad.
To zbyt słodkie. W ogóle nie ma swojego uroku. Uuu, co to jest? Fuj, to też nie. Odpada. To muszę zostawić do szkoły. No to zakładamy coś luźnego, bo i tak tego pod kurtką nie będzie widać. Hmm. Ale to jest okropne, ale dobra, nieważne. Które wybrać okulary? Takie. Czy bardziej takie? Te. Bardzo mi się podobają te. Ale chyba bardziej do mnie te wolę mieć w szkole. Te do mnie bardziej pasują. Ale ten ciuch w ogóle mi nie pasuje. Muszę go walić. Tego też nie założę. No kurczę. Nie mam co założyć. Kurde no. Co ja mam założyć? Mam za mało rzeczy w szafie. To nie. Coś grubszego. Dobra, niech będzie to. Okej, założę to. Hmm. I bierze. E, mama mi da jakiś portfel. Jeszcze nie mam pieska, ale będę miała. Jupi. O, tu czytam książkę kucharską. Tak, bo ja po prostu lubię gotować. Tu mam moje dwie książki kucharskie, dokładniej trzy, bo tam mam trzecią. A ta to jest taka zwykła jakaś książka modowa. Więc klucze. Oj, nie walizkę, tylko klucze do domu miałam wziąć. Kurczę, wszystko przesuwam. By wziąć zwykłe klucze. Ech, dobra, mam klucze. No to mogę już chyba iść. Bo nic na głowę nie muszę zakładać. Młody jakąś zabawkę? Nie. No to idę na dół. Tylko w ogóle jestem bardzo ciekawa, co jest w tym domku. E, pewnie nic nie mam, więc dobra. Jadę na dół. Dobra, już jestem. Mm-hmm. Już jestem, mamo. No to trzymaj skarbie. A, i zapomniałam. Mm. Mm, ta nie idę. Tu ma jeszcze jakąś gotówkę. I proszę. Dzięki. Możesz już iść. Pa, mamo. A, i nie zapomnij założyć kurtki. Nie, pa. Nie zapomniałam, pamiętam. Ale skarbie, skarbie, poczekaj chwilkę. Musisz założyć ciepłą kurtkę, więc się przesuń.
Taką. No dobrze. E no i możesz iść. Pa, mamo. A i pamiętaj, że zanim wrócisz, jak wrócisz, to musisz zdezynfekować ręce. No dobrze. Nie zapomnij sobie otworzyć tych drzwi. Matko jedna. Ale rodzice potrafią być wkurzające. Słyszałam wszystko. Świetnie. Aha, tyle cię to obchodzi? Tak. Dobra, już jestem. Wezmę ten koszyk. Dzień dobry, otworzyć pani bramkę? No tak. Zapraszam. Okej. No to ja na górę, bo tam widzę jest jakiś prywat czy coś takiego. Dobra, już jestem. Jakieś korki. Okej. To tak. Zacznę odtąd. Paprykę. Nie mieści się tam. No to idę po wózek. Paprykę na razie tu zostawię. Jest tu jakiś ktoś. Super, nie ma tu nikogo. No okej, już wziąłam ten wózek. O, nikt nie ruszył tej papryki, widzę. Świetnie. To jak już wziąłam paprykę, no to wezmę dużo bajgli. To na pewno. Super, że mama mnie wysłała na zakupy, która się w ogóle nie zna. Co mam kupić? Więc kupię pierwsze lepsze rzeczy. To kupimy jajka i to. I tyle chyba wystarczy. Czy coś jeszcze mam wziąć? A, i oczywiście słodycze dla młodej. Ale nie kole, co mi tu leci? Mają być tylko suszone owoce. Czyli ulubione truskawki. To się w ogóle mi tu zmieści? Nie. To jednak truskawek nie biorę. I idę dalej. Wow, ale piękne ciuchy. Biorę wszystkie. Albo nie, nie biorę. Pójdę sobie do normalnego sklepu z ciuchami i sobie kupię. No dobra, już jestem. Kurczę, nie mogę przejechać. O. Udało mi się wszystko, co jest na liście, kupię. Ach, dzień dobry pani. Dzień dobry. Jak to pani nie do mojej kasy? Eee, tak to. Nie, hańba. Normalnie hańba. A, zapomniałem. No. Op. Marian! Co ty tu stoisz? Idź mi stąd. No dobra, Karol.
A, zapomniałam. Dobra, muszę od początku. Dobra, zrobiłam to od początku. Kładę torbę na zakupy. Kurde. Dobra. Hop. Aha, no to... Ej, mogę prosić tamtą torebkę? Tak. Tak. Ej, jednak nie chcę. No dobrze. Usuwamy torebkę. Będę to niosła w ręce. Okej, to też się nie mieści. Ym, I wyszło mi... Co? Dobra, sto złotych. O, mój paragon. Hop. I idziemy. Do widzenia! Do widzenia. Okej, mogę już iść dalej. Okej, już jestem. Klucze otwarte, zamknięte.